się spotkać z Walentynem, to nie miał nic przeciwko, a później na live'ie się poczuł, a potem też się poczuł. Oczywiście, że go nie zdradziłam. W ogóle skąd takie pomysły? Czy wracam do Grzecha? Nie, z tego co widziałam, to Grzechu jest y, szczęśliwy i mu się tam wiedzie. To ja też nie będę do niego wracać, żeby mu znowu życie psuć. Po co w ogóle poszłaś na randkę z Walentynem? To nie była randka, to było po prostu spotkanie. Wiecie, widzowie, ja, Walentyn jest dla mnie ważnym człowiekiem. Naprawdę, po prostu jest ważny dla mnie. Lubię się z nim, z nim rozmawiać. Ale to nie znaczy, że zawsze trzeba coś robić. No już bez przesady, widzowie. To była zwykła kolacja. Zresztą najpierw się zapytałam, żeby problemu nie było, a problem później okazało się, że był. Nie ma żony, nie ma Rudy, nie ma żony. Nie ma Walentyn żony, poza tym to jest bardzo fajny facet. Jest trochę dziwny, ale fajny. Mm. Czy ja się dziwię? No dziwię się, no bo wiecie, jakby mnie się Jake zapytał, czy może nagrać piosenkę z Alicją. Ja bym powiedziała, Jake, tak, możesz, idź, nagraj, a potem bym powiedziała, ja chcę kończyć relację, bo ty nagrałeś nutę z Alicją. No odwróćcie w drugą stronę. Alicja nie jest jego ex, no ale skąd pomysł, że Walentyn jest moim eksem? <laughs> Skąd macie widzę takie pomysły? Patrzę, z kim się mogę połączyć. Gdzie ty jesteś? Na krześle, Jake. A co? Nie można być na krześle? Patrz, krzesło tu mam. Siedzę, krzesło w domu. W domu kąpałam się. <laughs> Nie, nieważne, dobra, już za grubo mi poleciało. W domu siedzę.
Mm. Po ciemku nie siedzę, ale widzowie.
Siema.
Siema.
Gdzie ty jesteś?
Na krześle.
Na basenie czy co?
<laughs> Nie. Skąd takie pomysły masz?
Serio?
Tu mam zasłonę. Zasłona jest.
Mhm. Ja, ja, ja wiedziałem przed chwilą, bo ty cały dzień się nie odzywałaś, to ja cały dzień, ja teraz poszłem na siłownię, a widzę teraz, że odpaliłaś live'a zamiast mi odpowiedzieć, to by mogłaś e, mi, mi co najmniej zadzwonić, nie? A nie jakoś na basenie, gdzie nie wiadomo.
No ale wiesz, no ale wiesz, jakbyś chciał ze mną porozmawiać, to mogłam do ciebie przylecieć, a ty po prostu nie chciałeś.
No tak, ja mam inne okulary. No naturalnie, że ja nie chciałem, a kto by chciał potem?
No ale wiesz, jaka...
Jest dwudziesta druga siedemnaście i ty chcesz mi powiedzieć, że jesteś w basenie o tej godzinie, tak?
Nie jestem w basenie. <laughs> Tu jest zasłona, Jake. Ja... Krzesło. Na jakim basenie jest krzesło i zasłona?
Wiesz co, ty mnie tak naprawdę... Zamiast pogadać normalnie i wszystko i nawet nie odbierasz, ale na live'a chcesz się włączyć, nie? Dziwne to jest.
No a dziwne, no przecież Jake, nasza y, relacja się podobno zakończyła. No to jak się zakończyła, no to co cię to obchodzi? Co cię to obchodzi?
Co mnie to obchodzi? Naprawdę teraz sobie tak się to...
<laughs> No tak, to powiedziałam.
Jest, ja nie mów to. A co, jesteś z Rudym, czy co?
<laughs> Nie mów tak o nim, on nie jest rudy, no dobra, nie jest rudy, ale no nie jestem z rudym.
Wiesz co? Bez sensu.
Ja, słuchaj,
Ja ci wyjaśnię, wiesz co.
jestem sama i nie jestem żadnym rudym.
Nie jestem sam, ja słyszę, że ktoś jest z tobą.
Nie.
Wiesz co?
I tu mam zasłonę, a tu jest krzesło.
Rozjaśnię ciebie.
Niestety
No, no. Musimy iść. Nie, naturalnie jesteśmy. Chcieliśmy stawkę zrobić, a niestety pan nam zepsuł. On przed chwilą przyszedł, powiedział, że mam iść z tego studia. Specjalnie tutaj wybraliśmy to. A, patrzcie. Dobra.
Słuchaj.
No ej, ludzie, dzisiaj w nocy o północy wyjdzie właśnie nuta od sześćset złotych. I będziemy właśnie odpalać na live'ie. O, no, właśnie ten pan nam tutaj zepsuł nasz...
Czy straciłam mnóstwo obserwujących? Nie sądzę. <laughs> Nie no, widzę, ja uważam, że każdy powinien się skapnąć. To było, widzowie, do przewidzenia.
I co? Jesteście źli na nas? Mam nadzieję, że nie. Co one piszą? Bo ja nie widzę stąd.
Piszą, że tak. Widzowie, nie gniewajcie się na nas.
Co?
Jakoś wam to wynagrodzimy.
Śmiesznie to było. Są źli?
Trochę.
Naprawdę? <laughs> Sorry. <laughs> Przepraszamy.
To jest live.
Halo. Dlaczego nas oszukaliście? Dlaczego nas oszukaliście? Wy oszusty jedne.
Jesteś...
My to wszyscy, my to przeżywamy.
Co to jest?
Wy chuje.
To kurwa zboczeńcy, wyłazi z tego jacuzzi.
Każdy przeżywał?
Puść ją.
On mi też napisał.
Powiedziałem puść ją. Puść ją.
On mi tutaj napisał, what? Czy daj mi czytać komentarze?
Oszuście ty.
Bo nie widzę.
Oszuście.
Dramat, oszusty, Boże.
Jeden z drugim oszusty. Dobra, słuchajcie.
Jesteśmy dalej tacy źli.
Ale w ogóle cię Polak nie słyszymy, wiesz? Czekaj. Bo...
Ale kocham cię, Polak, za to, że jesteś taki też w tym wszystkim.
Oszusty.
Już nigdy nie będzie uchodźcą.
Słuchajcie teraz. Dzwonimy do hotelu, w którym jacuzzi się kąpią i mówimy, że w tym jacuzzi pełnym spermy jest trochę wody.
<laughs> Nie!
Tak.
Absolutnie.
A nie, nie wolno pokazać, nie?
Dzwonimy, ja teraz dzwonię. Jaki to jest hotel? Dzwonimy tam. Ja powiem, że jakaś para leży w jacuzzi i się onanizuje.
Ja pokażę.
Co się tam dzieje?
No jak to co? No domyśl się, tam dotykają się za dużo w tej jacuzzi.
<laughs> Przepraszam, Polak.
Ale jak to mówią, Adrian, zakochanym wolno,
Dzwonię na pały na was.
On nas
prawda?
Dzwonię na pały.
nienawidzi teraz.
Dzwonię na pały. Puść, puść ją!
O, widać miłość kwitnie i tak bardzo dobrze.
Z czego się cieszysz, oszustko ty?
A co? A nie mogę się cieszyć?
Można, oczywiście,
Weź go tam, weź
Polak nas...
Karolinka, można.
go tam jeszcze za łóżko, za łóżko go jeszcze.
Nie Polak, przepraszamy cię.
Po łóżku go tam jeszcze.
Sorry. Sorry dla wszystkich. Nie chcieliśmy wam tak zrobić.
Zboczeńcy jedne. Nara, zboczuchy.
A to były żarty, to były żarty. Ludzie!
Oszusty.
Raz można sobie też pożartować. Wy tyle razy żarty robiliście.
Dzwonimy do hotelu. Dzwonimy do hotelu, żeby was...
Tyle razy zrobiliście.
Żeby z tego.
<laughs> Tyle razy zrobiliście nam dramat, teraz my musieliśmy wam dramat zrobić.
No, dokładnie.
Dzwonimy do hotelu, żeby was z jacuzzi wyrzucili.
No nie, no Adrian, nie złość, bez przesady.
Zboczeńcy.
<laughs> Patrzcie, jak oni są źli.
Spokojnie.
No,
Polak opuścił?
Tak.
Wkurzył się, bieda.
no, wystraszył się.
On będzie teraz o tym gadać.
No. Dobra, Irku, wiesz co, ja uciekam, bo tu nie słychać nic. A jeszcze chciałam przypomnieć, że jest premiera Disu, tak?
O, dwu, o dwunastej, o dwunastej wyjdzie nuta. O trzeba sobie porzucek.
No i dobrze, i dobrze, wi, wi, widzę, uśmiechnięta jesteś, taka masz być, Karolinka.
No, jest super.
I tak jak powiedziałem, miło spędź czas i tyle.
Wszystko jest dobrze u nas. Wszystko jest dobrze.
No i cieszę się. I tam pilnuj, dbaj o Karolinkę, Jake. Słyszysz, Jake?
Co?
Tak, się chowa.
Dbaj tam o Karolinkę, niech się ma dobrze i tyle.
Ja nic... Tak, tak. Ja nic nie widzę, dlatego ja muszę bliżej przyjść. I nic nie słyszę, bo tutaj jest głośno.
Aha.
Wszystko jest dobrze, mam nadzieję, że nie jesteście źli. To było tylko żart. Dramat i wstyd, ludzie mówią. <laughs> No.
Dobra, Karolinka, nie przeszkadzam, bawcie się.
No, patrz, jak oni są źli.
Widzowie, nie denerwujcie się.
Jak coś w kontakcie.
Zobaczcie.
Przepraszam, ludzie, to był żart, come on.
Irku, wiesz co, kończę, bo ja cię nie słyszę tutaj, ale dziękuję bardzo za życzenia.